Siemano, zaczynamy kolejny odcinek z G T A trzy Sayonara Salvatore.
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about three hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times.
Oh, Asuka, you've got a massager.
That's not a massager.
<laughs> I ta Maria w ogóle. Kurde. Idź. Muszę, musimy iść do klubu Luigiego w Red Light District, co nie? Druga trzydzieści! To jest ta pora, gdzie Luigi zawsze włazi z klubu. Niezależnie o której porze będzie Luigi wyłaził z klubu, no i tak będzie ta podróż trwała trzy godziny czasowe w grze. Trzy godziny w grze. Ja nie wiem, czemu tak zrobili w tej grze, że zegar się tak szybko ustawia, że jest nagle północ, a potem dwanaście trzynaście minut po, po północy, kurde. To jest w ogóle dla mnie nierozumne. Ale zostawmy stare, dobre G T A trzy. No. A po G T A trzy będzie G T A San Andreas, przypominam. Dobra.
Well, I want to do is my boo.
Nie tędy. Gdzie jest ten klub?
Damn, you shouldn't kill.
Nie wejdę też tędy, co? No co je... Aha. Dobra, wiem. Mam snajperkę? Nie, no najgorzej. Dobra, jestem już na dachu, kurde. Dobra, snajperka w dłoń.
Dobra, może wskoczmy jeszcze tutaj, pyk. Dobra, podejdźmy bliżej. Co? Co jest grane? O! Ale szef! Dobra. Poczekajmy na Luigiego. Już jest druga trzydzieści pięć, więc chłopaki powinni wyjść. Wyszli chłopaki, więc czas na Luigiego, widzowie. Na jakiego Luigiego? Salvatore, przepraszam. Dobra. Ale ta snajperka dziwnie działa. No dziwnie działa ta snajperka, więc... Ha! W rękę trafiłem! Teraz pyk! Dostał po ryju. I pyk! Kolejny dostał po ryju. Pyk! Kolejny. I pyk! Dostał po ryju. Dobra. Zeskakujemy z tego miejsca. Pyk! Ała! Ej, no zaraz mnie zabije! Kurde, zabił mnie. Dobra, nieważne. Mafia ma shotguny! Dobra, wyjedźmy z tego miejsca. Oh shit.
Ring King Courtney would like award. Get to the payphone in Aspatria. Okej. Kolejny telefon dostałem, więc gites. Ale czyste lądowanie, dobra. Kolejna misja. Under Surveillance.
Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
Asuka has a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk.
To jest jej brat. Kenji Kasen.
Just like Kenji, always trying to play with my toys. My police source indicates that the F B I has mounted a surveillance operation at key locations around the city.
O kurde.
It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup.
Dobra. sześć i pół minuty. A jeszcze nie mamy umiejętności strzelania snajperką, kurde. Najgorzej. Ale mamy R P G na szczęście. R P G mamy. Mamy R P G, mamy snajperkę. No. Eee, przydałyby się umiejętności strzelania snajperką, kurde. Patrz.
Hey, don't look okay?
Te gnoje są tutaj. Pod stałą obserwacją. Pyk! Jeden dostał na dziąsło. Oho. Drugi nie dostał? Co? Pyk! Drugi dostał na dziąsło. Dobra.
They stole my steal. Watch it!
Widzowie, mamy R P G. Więc członkowie mafii Leon psin co mi zrobią. Noż ja pierdzielę! Dobra, strzelamy z R P G. Dobra. Leżą. Ale mam jedną gwiazdkę, najgorzej.
Okej. Tutaj, tutaj są kolejni członkowie. Może najlepiej zdjąć ich z R P G A. O. Z R P G A lepiej ich zdjąć. Woo! Woo! Oni mają mocne bronie! Oni mają M szesnaście, widzowie! Więc... Pyk! Ja pierdzielę! Ale dostali na dziąsło. Okej. Zbieramy kolejne naboje. Dobra. Ile my tu mamy? tysiąc dwieście osiem do M szesnaście, widzowie! Woo! Przydał się ten R P G, bez kitu. R P G się przydało. Mamy zadanie od Kenji Kasena. Od Kenjiego Kasena, no. Bo imiona też można odmienić. Nie potrzebuję żadnej snajperki, mi jest potrzebny R P G. Do zdjęcia wszystkich mafiozów Leon. Oho, tu trzeba szybki samochód, tu trzeba szybki samochód. Bo to będzie ciężka misja na czas. Albo że to jest ta późniejsza, no to jeszcze lepiej. Paparazzi Purge. No właśnie.
A reporter has been nosing around. Maria and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Właśnie, czy damy radę go zestrzelić z M szesnaście, widzowie? Nie chce mi się wsiadać do łódki. Ale zobaczmy, czy to tak działa. O kurde. Prawie bym spadł, prawie bym spadł, no właśnie. Podejdźmy bliżej.
I strz- Ała! Ale to ma... Ale to ma taki odrzut! Najgorzej! Kurde, ta M K ma taki odrzut! Nie no, to tak nie działa. Nie no, to tak nie działa. M K nie działa. Ja pierdzielę. Ja już wiem! Użyję R P G A! No właśnie! Mam R P G A przecież, a nie M szesnaście. M R P G A może spróbujmy. Ma dwanaście R P G A. Co jest? Ej, co jest z tym wariatem? Czemu nie dostał? Dobra. Spróbujemy z R P G A do skutku, widzowie. Nie da się strzelać z M szesnaście. No to dobra, spróbujemy z R P G A do niego strzelić. Mamy R P G A. No co jest? No nie da się! Dobra. Do skutku spróbujemy. Nie no. <laughs> Najgorzej. No chyba, że no kurde, oczywiście, że musi być deszcz. Spróbujemy ostatnia próba. Może stąd zastrzelmy do tej łódki. Czy nam się uda. Więc strzelamy. Pyk. Pyk. No co jest? No nie da się z tego strzelać, no. Ja pierdzielę. Albo dobra. Najpierw łódką, potem... Potem łódką. Najpierw łódką go zaskoczmy, no właśnie. Ale jestem pieprzonym gamoniem, no właśnie. Najpierw z łódki go zaskoczmy. Okej. Najpierw z, łuk- z łódki go zaskoczmy.
No nie da się, no! Wytyfy, no nie da się! Nie, no nie da się z tego. Nie da się go zaskoczyć. Ale to jest... Ale to jest gówno. Dobra. Wyrąbane w to mam. Nie strzelamy do niego, nie. No nie da się, no. Ja chciałem zrobić bardzo krótką sztuczkę. Dobra! Może teraz spróbujmy. Najpierw z R P G, potem z M szesnaście. O kurde. Dobra. O, nie zginąłem? That's crazy. R P G. No nie da się, no kurde! Dobra. Ja się poddaję. Dobra. No niestety tu trzeba łódkę. I no to działa na wersje pecetowe, no. Ja pierdzielę, najgorzej. Patrzcie. Jest! Wow! Dwa strzały z R P G i się udało! dziesięć tysięcy! Wow! Udało się! Ale łatwo idzie! Ja! Dwa strzały z R P G i się udało! Ale łatwo. Dobra. Zostało mi tylko dziesięć naboi do R P G. No, dziesięć naboi. Jak będziemy mieć e, tego Raya, Payday for Ray.
It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
What's that, Suka? Yeah, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the L P D. Here's a payment for the last little job he did for us.
<laughs> I ta Maria.
He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Okej. Mam nadzieję, że to nie wejdzie trudne. Cztery minuty! Myślałem, że trzy i pół! Tak w wersji pecetowej to, to, te, to kiedyś ogrywałem. Cztery minuty, ale będzie łatwo.
Ale dobrze, że to Anniversary dodało w niektórych misjach e, limit czasowy. Najgorzej. Kurde.
Get to the phone in West Belleville Park.
You get off me.
Wow! Myślałem, że wybuchnę. Dawaj, dawaj, dawaj. No kurde!
Get to the phone on Liberty Campus.
Dawaj! Ziomek! Dwie minuty piętnaście. Na luzie zdążę, widzowie. Wow! Ale udało mi się to ominąć. Łatwiutko. O shit, co? Minuta pięćdziesiąt, kurde. Najgorzej. Dawaj, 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 ziomuś.
Get to the phone in South Belleville Park.
No kurde, nie! Nie! Nie no! Nie no! Najgorzej. Kurde, bo zaraz mnie eksplodują, naprawdę. Zostawcie mnie, gnoje. To nie jest tak jak w G T A Vice City V H S Edition. Bez kitu. Ale ja jestem ciekaw, czy jest G T A trzy V H S Edition. Będzie jeszcze trudniej.
Meet me in the toilet block in the park.
Fuck. Ale dobry skok zrobiłem! Wow, wow, wow! Nie, kurde! No, kurde, uciekaj stamtąd! Dobra. Jesteśmy w toaletce.
You must be Asuka's new errand boy. You got the money? Is it all here?
To jest skorumpowany policjant.
<laughs> I know what you're Another bent cop.
Rej Machowski czy coś tam.
Well, it's a bent world.
Jakoś tam miał na nazwisko.
Just 'cause I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around.
Rej Machowski czy coś tam.
Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer, but I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
Ja już wiem, panie Rej. jedenaście tysięcy. Wow. Dobra, muszę znaleźć... O! Stinger! Co jest? Dawaj mi tego Stingera, wariacie. Wow! Ja wiem, jak się łatwo pokonuje dwulicowego Tannera. Przy pomocy R P G A. Wow! Mam dziesięć napoi z R P G A, więc powinno pójść łatwo, widzowie. Ale ładne lądowanie, no nie no. Dobra, wyciągnę z mojego ekwipunku R P G A. No i ostatnia misja, Two-Faced Tanner.
Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop.
Jakby co, to nie jest ostatnia misja od Asuki.
He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Dawaj, kiedy będziemy mieli odblokowane yy, Shoreside Vale? No właśnie. Wow! <laughs> Okej. Ja się zastanowię, co zrobić po Piggy Days of Isolation albo po Piggy Swarm Mod. Ja bym zrobił Piggy the Robotic Apocalypse, no i też Piggy Predicted Fate i Terror Series. O! To jest ten dwulicowy Tanner. Zobaczcie. Zobaczcie tego wariata. Dobra, wysiadaj z auta szybko.
Zobaczcie. Jeden strzał z R P G. Jeden strzał.
Undercover officer requesting immediate backup in C ninety-eight.
dwadzieścia tysięcy! Łatwo poszło. dwadzieścia tysięcy. Czyżby moi, moi do mnie strzelali? O wygnoje! Dobra. Ubiorę kamizelkę. Widzimy się w kolejnym odcinku z G T A trójeczki. Będę jeszcze zapisywał grę. Kurde, po co wziąłem te granaty? Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam, ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, kliknijcie łapeczkę do góry, kliknijcie w przycisk subskrypcji z dzwonkiem obok, żeby nie przegapić kolejnych moich zwariowanych materiałów z życia G T A trójeczki, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!